Jeszcze raz bardzo dziękuję za możliwość wystąpienia, udziału w tej konferencji. Choroba Still'a u osób dorosłych jest to układowa postać młodzieńczego idiopatycznego zapalenia stawów, które występuje u osób powyżej szesnastego roku życia, stąd ten dopisek u osób dorosłych. Jest to choroba, która przebiega z gorączką, z wysypką, z powiększeniem węzłów chłonnych, śledzionych, a także z zapaleniem błon surowiczych. Najczęściej występuje u pacjentów w wieku od szesnastego do trzydziestego piątego roku życia, ale oczywiście może także występować u osób powyżej, aczkolwiek rzadziej. Natomiast jeżeli występują te objawy u pacjentów poniżej szesnastego roku życia, wtedy pediatrzy kwalifikują tę jednostkę chorobową jako młodzieńcze idiopatyczne zapalenie stawów. Choroba występuje z równą częstością u kobiet i u mężczyzn. Mówimy na tym wykładzie o chorobach rzadkich. Jak widzimy, zachorowalność to zaledwie od zero przecinek szesnaście do zero przecinek trzydzieści cztery zachorowania na sto tysięcy osób w ciągu roku. Etiologia, podobnie jak w przypadku innych chorób reumatycznych, jest nie do końca znana. Przyjmuje się, że u osób z pewną predyspozycją genetyczną, na przykład z częstszym występowaniem antygenów H L A D R dwa, D R cztery czy H L A B siedemnaście osiemnaście, pewien czynnik spustowy, którym może być na przykład przebyta infekcja czy wirusowa. Tutaj bierze się pod uwagę zarówno wirusy różyczki, świnki, Epstein-Barr lub zakażenie bakteryjne, na przykład mykoplazmą pneumonię, powoduje rozwój objawów choroby Still'a. Do najczęstszych objawów choroby Still'a należy gorączka. Ta gorączka ma taki bardzo charakterystyczny przebieg, tor. Występuje z reguły raz dziennie w godzinach wieczornych lub dwukrotnie w ciągu doby. Kolejnym objawem, który jest bardzo silnie kojarzony z chorobą Still'a, to występowanie wysypki. Bardzo często ta wysypka towarzyszy wzrostowi temperatury ciała i ma ona takie bardzo też charakterystyczne łososiowe zabarwienie. Kolejnym częstym objawem występującym u prawie stu procent pacjentów, widzimy dziewięćdziesiąt do stu procent naszych chorych, skarży się na ból lub objawy zapalenia stawów i najczęściej te objawy dotyczą zapalenia stawów kolanowych, nadgarstkowych i skokowych.
Ból gardła występuje u ponad połowy pacjentów i bardzo często jest to pierwszy objaw, który w ogóle wyprzedza pojawienie się innych objawów i często naszych pacjentów trzeba dopytać, oni nie kojarzą tego objawu z późniejszym rozwojem choroby Still'a. Nieco rzadziej występuje powiększenie węzłów chłonnych, śledziony, wątroby lub objawy zapalenia opłucnej i osierdzia. Oczywiście w chorobie Still'a mogą występować także inne objawy. Są to objawy, które występują relatywnie rzadko, ale może dojść do jałowego zapalenia opon mózgowo-rdzeniowych, do neuropatii obwodowej, do kłębuszkowego zapalenia naczyń, amyloidozy czy zespołu rozsianego wykrzepiania wewnątrznaczyniowego. I to jest akurat przykład, zdjęcie wykonane w trakcie hospitalizacji u jednego z naszych pacjentów, który rzeczywiście miał rzut gorączki, rzut choroby w trakcie pobytu u nas w klinice. I na podstawie widocznego obrazu klinicznego wyróżniamy dwie postaci choroby. Postać układową, w której właśnie dominuje zajęcie narządów wewnętrznych. Często tutaj mamy właśnie powiększenie węzłów chłonnych, cechy uszkodzenia wątroby, ale też gorączkę, wysypkę. I jest to postać o ciężkim przebiegu, która przebiega z okresami nawrotów i remisji. W drugiej postaci, w postaci stawowej, dominuje zapalenie stawów i choć nie ma tutaj tak często stwierdzanego zajęcia narządów wewnętrznych, ta postać również jest niekorzystna dla chorych. Ona bardzo lubi często przechodzić w postać przewlekłą i prowadzić do znacznego uszkodzenia, destrukcji stawów. W badaniach laboratoryjnych charakterystyczne dla choroby Still'a jest to, że nie znajdziemy ani przeciwciał przeciwjądrowych, które występują w większości chorób reumatycznych, nieobecny jest także czynnik reumatoidalny. Najbardziej charakterystyczne w przebiegu choroby Still'a jest wysokie stężenie ferrytyny. Ferrytyna jest białkiem ostrej fazy, więc może być ona również podwyższona w innych chorobach zapalnych, w chorobach spichrzeniowych, takich jak w hemochromatozie. Natomiast w chorobie Still'a te wartości rzeczywiście osiągają bardzo wysokie wartości. Często te normy są przekroczone nawet dziesięciokrotnie. Chorobę Still'a charakteryzuje również wysoki poziom interleukiny osiemnastej, jednak nie jest to badanie, które jest rutynowo wykonywane.
Chorobę Still'a rozpoznajemy za pomocą kryteriów klasyfikacyjnych według Yamaguchiego. I żeby rozpoznać chorobę Still'a, powinno być przynajmniej spełnionych pięć kryteriów, w tym dwa kryteria duże. Do kryteriów dużych zaliczamy gorączkę powyżej trzydziestu dziewięciu stopni utrzymującą się przez przynajmniej tydzień, ból lub zapalenie stawów powyżej dwóch tygodni, typową wysypkę, leukocytozę lub obecność powyżej osiemdziesięciu procent neutrofilów w rozmazie krwi obwodowej. Kryteria małe to ból gardła, to powiększenie węzłów chłonnych lub śledziony, zwiększona aktywność aminotransferaz lub L D H w surowicy, a także ujemne wyniki zarówno na obecność czynnika reumatoidalnego, jak i przeciwciał przeciwjądrowych. Żeby móc jakby w pełni potwierdzić rozpoznanie choroby Still'a, powinniśmy także wykluczyć inne choroby, które mają tak naprawdę bardzo podobny obraz kliniczny. I to są przede wszystkim zakażenia posocznica i mononukleozę zakaźną, a także pomyśleć o wykluczeniu chorób hematologicznych, takich jak chłoniaki i innych chorób reumatycznych. Tutaj głównie myślimy o zapaleniach naczyń. Jeśli chodzi o leczenie, najczęściej pacjenci, którzy do nas trafiają, skarżą się albo na ból stawów, albo na gorączkę, więc pierwszym lekiem, który przepisujemy, jest N L P Z. Natomiast po postawieniu rozpoznania takim podstawowym lekiem, który stosujemy u naszych pacjentów, to są glikokortykosteroidy. Dopiero w przypadku nieskuteczności bądź oporności na sterydy włączamy inne leki immunosupresyjne, tutaj głównie w postaci z zapaleniem stawów jest to metotreksat. I w chorobie Still'a, jak widzimy, również jest miejsce na terapie innowacyjne, na leki biologiczne, leki drugiego rzutu. I tutaj w postaci z zapaleniem stawów są to inhibitory T N F alfa lub interleukiny szóstej, czyli tocilizumab, natomiast w postaci układowej inhibitor interleukiny pierwszej, anakinra lub tocilizumab. Bardzo dziękuję za uwagę.